Wyprawa Ewy do świata wróżek. A oto historia Ewy.
O, rany, znowu to samo. Mam już dość jedzenia w kółko tego samego.
Ach, ale jesteśmy biedni, kochanie. Naprawdę nie mam co ci dać innego.
Ach, nienawidzę być biedna.
Ewa mieszkała z matką w małym miasteczku. Często kłóciła się z mamą i prosiła ją o drogie rzeczy, na które nie było ich stać. Ewa pragnęła luksusu i bogactwa, ale nigdy nie chciała na to zapracować. Nieopodal domu Ewy był potok. Za każdym razem, gdy Ewa kłóciła się z matką, przychodziła tutaj i siadała nad wodą.
Jestem taka głodna. Mogłam przynajmniej zjeść to jedzonko, zanim się pokłóciłam z mamą.
Próbując walczyć z głodem, Ewa wybrała się, by zebrać jagody z gęstych krzaków. Gdy zrywała i rzucała jagody, nagle coś usłyszała.
Co to za muzyka? Nigdy wcześniej jej nie słyszałam.
To była najpiękniejsza łódź, jaką Ewa kiedykolwiek widziała.
Wow.
Ewa była oszołomiona, ale nagle też poczuła się szczęśliwa. Chciała dołączyć do wesołej atmosfery tych nowych istot, ale zapomniała, że w przeciwieństwie do wróżek była gigantem. Gdy tylko zaczęła tańczyć,
A, trzęsienie ziemi! Ratuj się, kto może!
O nie! To nie trzęsienie ziemi! To człowiek! W nogi! Szybko do łodzi!
wróżki i elfy wskoczyły z powrotem do swojej łodzi, wiosłując tak szybko, jak tylko mogły. Ale Ewa była tak uparta, że wskoczyła do wody i popłynęła za nimi. Po mniej więcej godzinie Ewie udało się wreszcie dotrzeć do brzegu dziwnie wyglądającej krainy.
Co? Gdzie ja jestem? Ej, zaraz!
Ewa pobiegła za elfem na drugą stronę buszu, gdy nagle znalazła się w otoczeniu setki malutkich, magicznych stworzeń.
A? Czy ja śnię?
Cisza! Dziecko, jesteś człowiekiem. Nie powinno cię tutaj być. Musisz być królową. Jeśli nie będę tutaj, to wasze wróżki i elfy nie mogą postawić stopy na moim potoku.
Jak śmiesz tak arogancko odzywać się do królowej?
Uspokój się, Roseleaf. Musi być zdezorientowana. Pozwól mi się tym zająć. Ewa stała się teraz tak malutka, jak elfy. Przestańcie mnie traktować, jakbym była jakimś dziwakiem. Nie jestem. Wy jesteście. Teraz cisza. Chodź ze mną, dziecko. Jak masz na imię? Gdy Ewa podążała za królową, była jeszcze bardziej zaskoczona tym, jak piękne było wszystko wokół. Sufit pokrywały wszelkiego rodzaju kwiaty i paprocie. Na ścianach były wodospady, ale nie widziała, skąd wydobywa się woda. To była czysta magia. Ewę usadzono na miękkiej poduszce i podano jej orzeźwiający napój. Maleńka, dlaczego nie pozwolisz, żeby Roseleaf oprowadziła cię po naszej krainie? Hmm? Może się czegoś nauczysz. To znaczy, że mam pracować? Ach, proszę. Nie mam ochoty schodzić z tej miękkiej poduszki.
To znaczy, że nigdy nie pracowałaś?
Niby po co? Nakarmienie i przyniesienie wszystkiego, czego chcę, to zajęcie mojej mamy. Ewo, może jeśli ukończysz trasę, to pozwolę ci tu zostać na zawsze. No, a co ty na to? O, oczywiście, że tak. Chodźmy! Ewa została wyprowadzona z sali przez korytarz. Co to za miejsce?
To jest pokój dla rannych.
Rapsik?
Jak mogłeś?
Widzisz? Leciałeś z rannym skrzydłem. Powinieneś podziękować.
Och, ucisz się.
Są przecież ranni. Jak są w stanie tak żartować?
Ponieważ my w krainie bajek wiemy, że takie jest życie. Gdy jesteś zraniony, nie skupiasz się na rzeczach, których nie masz, lub na rzeczach, które są złe. Musisz być cierpliwa.
Nigdy wcześniej o tym nie myślałam. Przekraczając uroczą, ukwieconą ścieżkę, znalazły się na dziedzińcu wróżek.
O! O! Zawsze myślałam, że sądy są straszne, ale tu jest pięknie. <laughs> To nie jest ludzki dwór, Ewo. Chodź, usiądź obok mnie. Powiedz mi, Ewo, czy zastanawiałaś się kiedyś, jak kwitną wszystkie kwiaty, gdy nikt ich nie dogląda? Widzisz, niektóre kwiaty rosną tak daleko na wzgórzach czy dolinach, że żadna ludzka dusza nie może ich dosięgnąć. Dlatego wysyłamy naszych ogrodników, by ich doglądały. Czyli te kwiaty kwitną i wydzielają zapach nawet wtedy, gdy nie ma nikogo, kto by ich podziwiał? Dokładnie. Dlatego stają się wysokie i silne, bo w ich pachnących płatkach nie ma ani jednej złej myśli. Każdego dnia wylewają swoją miłość w postaci słodkiej rosy, która jest zbierana przez nasze wróżki ogrodnicze i składana jako ofiara na dziedziniec wróżek. W ten sposób te wyjątkowe kwiaty nigdy nie zostaną zapomniane. Gdy Ewa słuchała z podziwem, na dwór weszła wróżka z zatroskanym wyrazem twarzy.
Droga królowo, moje kwiaty są dumne i przekorne. Powiedziały, że to najpiękniejsze kwiaty na świecie i że nie muszą nikomu przysyłać rosy czy też zapachów.
Ach, jakie wredne! Ale dostaną swoją lekcję, gdy świat o nich zapomni.
<laughs> Nie, Ewo. Zawsze łatwo jest się złościć na tych, którzy są dla nas podli, ale to nigdy nie pomaga. Te dumne kwiaty nie muszą być zapomniane. Nawet jeśli ktoś odmawia wypełnienia swoich obowiązków, nigdy nie wolno nam zapomnieć o naszych. Wracaj do kwiatów, droga wróżko, i wypełniaj swój obowiązek, pielęgnując je. Jestem pewna, że twoja miłość przemieni ich serca.
Ewa była poruszona wszystkim, czego nauczyła się w tym miejscu. Co to za hałasy?
To zapewne nasi studenci. Chodź, Ewo, pokażę ci salę nauczania.
Ewa widziała grupy kwiatów, wokół których siedziały elfy, uczące się różnych rzeczy z płatków kwiatów. A czego się uczą?
O, to są starsze rośliny. Uczą elfów, jak się nimi opiekować. Na przykład, kiedy schronić rosnące pąki, a kiedy pozwolić im przygotować się na pogodę.
Rośliny same ich uczą, jak chcą, by się nimi zajmowano?
O, no oczywiście. Tylko my wiemy, czego potrzebujemy. Zatem naszym obowiązkiem jest wyrażanie naszych potrzeb tym, którzy się nami opiekują.
Gdy Ewa rozejrzała się wokół, niektóre elfy uczyły się leczyć rany owadów, a inne z uwagą uczyły się alfabetu wróżek.
To wszystko jest takie magiczne, wasza wysokość. Chciałabym móc tutaj zostać. Cóż, dotrzymałaś słowa i zakończyłaś wycieczkę. Ewo, możesz tu zostać. Całymi dniami możesz siedzieć z wróżkami albo uczyć się z roślinami, czy poznawać alfabet wróżek.
Doceniam twoją ofertę, wasza wysokość.
Co się stało, Ewo?
Wasza wysokość, to wszystko jest takie magiczne oraz piękne, ale jest więcej, jest miłość, troska i empatia. To sprawia, że twój świat jest pięknym miejscem. Mój świat też ma to wszystko, ale byłam zbyt ślepa i leniwa, żeby to zobaczyć. Nie dostrzegałam, jak cierpliwa była moja mama w tych trudnych chwilach. Nigdy mnie nie zawiodła, mimo że nigdy nie okazałam jej wdzięczności. A zawsze zna wszystkie moje potrzeby, nawet wtedy, kiedy ja ich sama nie znam. W moim świecie może nie ma elfów i wróżek, ale to miłość naszych bliskich sprawia, że nasz świat jest magiczny. Mój świat zawsze miał magię, wasza wysokość. Po prostu to ja jej nie widziałam. Nigdy nie zapomnę wizyty w tej baśniowej krainie, wasza wysokość. Ale muszę wrócić do mojej mamy i mojego magicznego świata.
Słowa Ewy poruszyły królową i Roseleaf. Królowa tak polubiła Ewę, że dała jej magiczny dzwonek, dzięki któremu mogła wzywać wróżki i wracać z nimi do krainy, kiedy tylko zechce. Po przywróceniu Ewie normalnego wzrostu, wszystkie magiczne stworzenia pożegnały się z nowym przyjacielem. Gdy wróciła do domu, Ewa z całych sił przytuliła matkę. Jej mama była w szoku, jak bardzo zmieniła się Ewa. Dzielnie pomagała matce we wszystkich obowiązkach. Żyła długo i szczęśliwie w jej magicznym świecie.